Siemano, z tej strony Karol z kanału G R Brodowski. No i tak jak mówiłem wczoraj, posialiśmy jęczmienie i częściowo też zacząłem pszenicę siać. No i dzisiaj drugi dzień siania pszenicy. Też leci Banatus. W tym roku mamy dwie odmiany, Banatus i Euforię. No tutaj już praktycznie kończymy za zasiewy. No ale mówię, ścieżkujemy w tym roku i <clears throat> trzeba się skupić, także na wszystko <laughs> niestety nie ma czasu, żeby <clears throat> wszystko zrobić. Mówię, tutaj jest jedna działka, działka obok. Tutaj jest, no, dobra ziemia, bo to mówię, tu jest, nawet widać po strukturze, że to jest taka gruzełkowata. No i działamy. Tylko mówię, tutaj pierwszy rok właśnie ścieżki idą. No i trzeba mniej więcej patrzeć na, na, na te pola, bo tak jak się siało, to aby tylko zasiać, a teraz już, żeby to w miarę wychodziło. O, tutaj za malinami też mamy kolejną działkę, to w sumie trochę pola jest. A naprzeciwko będziemy siali pszenżyto. Pszenżyto odmiany Corrado. Tutaj w tej części będzie. A też będziemy mieli nowość, yy, nową odmianę. Tylko jeszcze, a nie będę mówił nawet jako. Zobaczymy, jak, jak się sprawdzi na, na naszych ziemiach. Wszystko skacze. Całe przy, <laughs> uprzyrządowanie, GoPro, GoPro, dron. <laughs> No i tutaj mamy naprzeciwko to działkę, gdzie właśnie będzie pszenżyto. No i za, za tym zbiornikiem tak samo e, jest właśnie pszenica zasiana. Tutaj już wyjeżdżam, bo to żeby tam nie robić nie wiadomo jak dużego po, poprzeczniaka, bo w sumie nie mam gdzie, bo tu jest zasiane. Bo tak jak nie jest zasiane, no to mniej więcej... A i wejdę zobaczyć w sumie, żeby później nie było przypału. No. Już ci wyrzucam bieg, nie bój się, nie jadę na ręcznym.
A, na luzie. Dosiać to dosiejemy. Tylko wejść porozgarnywać i później szybka próba kręcona na pszenżyto. I lecimy dalej. Co? Wysypię. No, prezes jest ze mną. Dowozi mi zboże. Pan dyrektor tak zwany. Dziadziuś nasz. No i tu w sumie zabierzemy. Zabierzemy na raz. Nic, co najwyżej przyjadę gdzieś z boku, żeby nam ładnie wybrało. Później mam wybierać, to już lepiej. Przesiać gdzieś od brzegu raz i, i z głowy będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No, także idealnie pod opryskiwacz na dwadzieścia cztery metry. Lanca. A to i tak środkiem gdzieś wrócę. Gdzieś tam lekki mijaczek został, no to, to, to go zaciągnę. No mówię, sieję gdzieś tak pręd, z prędkością dwanaście i pół na godzinę, siedemset siedemdziesiąt obroty. No tutaj zwalniam, bo to właśnie, żeby nam y, lepiej rozbiło to, to glinkę. No ale tak jak mówiłem wcześniej, po besorce lżej ma ciągnik yy, właśnie w ściągnięciu tej masy. No i tam zrobimy poprzeczkę.
No, także tutaj właśnie będzie elegancko na dwadzieścia cztery metry. Ale mówię, różne, różne ścieżki robię, bo i robię i na dwadzieścia jeden, i na piętnaście. Tutaj na przy-, przykładowo z boku to, to pole, co, co jest też zasiane, to jest na piętnaście, bo tam się wjeżdża w dół. No i na piętnaście metry, bo nawet jakbym rozłożył na te dwadzieścia cztery, to, to nic mi nie da, bo i tak bym nie wjechał. Kurde, szyby brudne jak nie wiem co, ukurzyły się. Mówię, tu jest od lasu wilgotne, bo tutaj wyskibiło się tak jak nie wiem co. A mówię, tu jest lepsza ziemia. Tutaj pszenica powinna być ładna. No, także jeżeli się podobało, zostawcie coś po sobie. Pewnie będzie jeszcze vlog yy, z siania pszenżyta. To coś tam na, na innych polach zobaczycie. Właśnie, bo tam też było bezorkowo uprawiane pod pszenżyto. Yy, no i tym miłym akcentem kończymy tego vloga i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.